Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Kolejne piwo z browaru Nepomucen. Browar Nepomucen, jeden z najnowszych browarów rzemieślniczych w Polsce, z miejscowości Szkaradowo, nieopodal Jutrosina, blisko, znaczy poczta Jutrosin, <laughs> także ślijcie listy na Jutrosin, a blisko Milicza. AIPA Rye and Smoked, czyli American IPA, żytnie i wędzone. Piwo jasnej górnej fermentacji o mocnej goryczce i aromacie chmielowym. W smaku wyczuwalna oleistość od słodu żytniego oraz lekka nuta wędzona pochodząca od dodanego słodu wędzonego. IBU 52, alkohol 5,6, BLG 15, SRM 6,7. Składniki: słody Pale Ale, żytni, wędzony, wiedeński, monachijski. Chmiele to Zeus, Chinook i Mosaic. Na zimno Pacific Jade. Drożdże London Ale. Najlepiej spożyć przed 10 sierpnia. Piwo niefiltrowane, ale pasteryzowane. Jak widzicie, butelka. Ładna etykieta, chociaż tutaj ta łódka, prawda, w szuwarach, szuwary, nie jest taka widoczna. Kapsel Złoty Golas. Spróbujmy zatem. No już oleiste to przez butelkę wygląda na oleiste. No, wędzonka. Jest, jest. W Polsce się dymi. W Polsce się dymi. Bardzo ładna, drobnopęcherzykowa piana. Za pianę generalnie odpowiadają białka, a wśród nich beta-glukany. I beta-glukanów jest właśnie bardzo dużo w słodzie żytnim, więc piwa żytnie pszeniczne powinny mieć bardzo ładną pianę. No i tak jest w tym, i tak jest w istocie. I tak jest w tym przypadku. Jest bardzo drobna, drobnopęcherzykowa, taka mięsista, gęsta barwa. Pomarańczowo-złota, taki amber, opalizująca, to znaczy jest taka zamglona. Wyraźna wędzoność. Czy czuję cytrusy? Na razie nie. Jest taka gładkość, jest taka rzeczywiście oleistość. Czasem się mówi kisielowatość. Aż kisielowatości to nie ma.
No ale zdecydowanie jest ta nuta żytnia. Powiedziałbym, że nawet, że jest lekka taka ziemistość typowa dla piw żytnich. Słód, o ile się nie mylę, to jest Best Malz. Czekam na trzeci łyk i jest trzeci łyk. Goryczka bardzo krótka, ale dość intensywna. Dość intensywna. Chociaż czy taka krótka? No, dzieje się, dzieje się. Wyraźna taka ziołowa. <clears throat> Natomiast nie czuję za bardzo owoców w aromacie. No tutaj jest pytanie, czy Pacific Jade to jest najlepszy chmiel na zimno. Ja bym nam dał właśnie tego Chinooka i Mozaika. Nie no, nie ma chmielu. Fakt, że ono już parę dni, no tygodni, czeka na swoją kolejkę. Może 2-3 tygodnie. Ale no ma datę do sierpnia, więc... Ale ta oleistość, gładkość, ta faktura jest naprawdę genialna. Naprawdę. Goryczka jest konkret. Taka... Niskie nasycenie, co dobrze jakby idzie w parze z tą oleistością, taką fakturą. Właśnie tutaj aż mi się takie leks robią, prawda, łzy z tej gęstości na ściance szkła. Do poprawki aromat chmielowy może zmienić odmianę chmielu na chmielenie. I tutaj właśnie się pojawia problem pisania składu na etykiecie. Bo jeśli tu jest napisane, że jest na zimno Pacific Jade, a piwowar Nepomucena dojdzie do wniosku, a jednak damy citrę, to formalnie, jeśli IJHARS przyjdzie do browaru i popatrzy w recepturę, a pan tutaj dał citrę, a jest napisane, napisaliście, sami z własnej woli napisaliście, nikt wam nie kazał, mogliście napisać zawiera słód jęczmienny, ale napisaliście, że na zimno poszedł Pacific Jade i nie ma tu citry, to znaczy, że wy okłamujecie klienta. I IJHARS z takimi bandytami walczy. Więc dlatego właśnie uważam, że bezpieczniej jest, a umówmy się, każda zmiana na etykiecie to jest de facto nowy projekt. Więc Uważam, że o wiele bezpieczniej jest napisać słody chmiele, a konkretne i mówię QR kod podać, czy adres do strony i stronę aktualizować i pisać, że aktualna warka z datą taką i taką jest chmielona tak i tak, bo no może po prostu zabraknąć tego chmielu i co wtedy? I co teraz? Natomiast oczywiście i mi jest łatwiej i klient oczekuje, że wszystko ma na etykiecie na tacy podane, no ale ja tylko mówię, jakie są zagrożenia. Znaczy nie, no umówmy się, IJHARS raczej za coś takiego kary nie da, chociaż to jest niezgodność, byłaby, hipotetycznie, bo jeszcze tutaj o żadnej niezgodności nie ma mowy, ale byłaby to niezgodność z deklarowanym tym. Oni bardziej sprawdzają rzeczy typu zawartość alkoholu, ekstrakt, takie rzeczy. No, ale to jest tak jak parówki cielęce muszą mieć ileś tam cielęciny, a tak to mogą być parówki z cielęciną. Wtedy mogą mieć 0,5%. Zresztą to jest jak najbardziej legalne, że one mają 0,5%, byle było uwidocznione na tym, że one mają 0,5%. Wtedy każdy sobie sam decyduje, czy chce mieć parówki z cielęciną o zawartości cielęciny 1% czy 0,5%. I czy to są te uszy, <laughs> czy ogony. Dobra, <laughs> zejdźmy z tego, bo to bez sensu. Bardzo ładna, znaczy bardzo ładna to może przesada, ale jest koronka, także to na pewno na plus. Bardzo ładna barwa jest, taka słoneczna. To się nie kojarzy do końca z żytem. Mi się żyto kojarzy z takimi piwami ciemniejszymi, miedzianymi. No ale jak widać da się. Da się i jest ta żytniość wyraźna. Zdecydowanie wytrawne. Faktura oczywiście jest taka gładka, aksamitna, natomiast ono jest wytrawne. Jest wyraźnie goryczkowe. Nie ma wątpliwości, że to jest IPA. Można mieć wątpliwości czy obiekcje co do tego, że mogłoby mieć więcej aromatu chmielowego. No ale prezentuje się pięknie. Żytniość jest uwidoczniona dobrze.
No i wędzonka bardzo fajna. Także bardzo fajne, nowatorskie piwo. Oczywiście już pojawiły się koncepcje wędzenia piw mocno goryczkowych, mocno chmielonych. Chyba pierwszym było Rhino nasze kolaboracyjne, no ale też teraz Citrinitas z Kraftwerku. Kto tam jeszcze takie piwo warzył? No, to nic mi nie przychodzi więcej do głowy, ale to nie jest pomysł do końca nowy. Ja to pamiętam pierwszy raz chyba u jakiegoś Mikkellera spróbowałem. Jakiś smoked Tomahawk czy coś takiego. Także no, browar Nepomucen daje radę. Ciągle jeszcze tam nie dojechałem, ale na pewno dojadę. Na pewno dojadę i zrobię jakiś materiał. Już niedługo, w tę sobotę 20 czerwca święto piwa grodziskiego. Mówię o tym dlatego, że Nepomucen ma w ofercie Grodzisza. Jacek Domagalski, czyli popularny Jacer, piwowar z Nepomucena, jest organizatorem tego święta i koordynatorem. I Nepomucen wypuści Grodzisza 7.7 na tę okazję i będzie się działo. I będzie jeszcze siwy miś pieruńsko łokopcony. Wasze zdrowie. W Polsce się dymi.